Dzień dobry. Dziś pokażę Wam, jak rozwiązać układ równań, zadania tekstowe ze stężeniem procentowym z solanką. No i zaczynamy. Zadanie, które macie przed sobą, pochodzi z Waszego podręcznika z Nowej Ery i brzmi ono następująco. Ile kilogramów solanki o stężeniu 13% należy zmieszać z solanką o stężeniu 6%, aby otrzymać 35 kg solanki o stężeniu 9%. Zaczniemy, tak jak zawsze, od wyznaczenia niewiadomych. I pierwszą niewiadomą będzie tutaj nasz x i to będzie ilość solanki o stężeniu 13%, czyli ilość solanki 13%, a y to będzie ilość solanki 6%. Teraz to, o czym mówiłam już wcześniej, rozłożymy to zadanie tak jakby na części. Mamy tutaj informacje, które zawierają nam nasze stężenia procentowe, czyli że mamy solankę 13%, 6% i na samym końcu mamy otrzymać 9%. To za chwileczkę sobie wykorzystamy. Natomiast pierwsze równanie, które byśmy ułożyli, dotyczyłoby ilości, czyli kilogramów, które mamy uzyskać. Jeśli sumujemy ilość solanki 13%, czyli x, plus ilość solanki 6%, czyli y, otrzymamy w sumie 35 kg. Czyli pierwsze równanie mamy już ułożone. W drugim równaniu mamy 13%, mamy 6% i mamy 9%. Należy te procenty zamienić po pierwsze na ułamki dziesiętne, żebyśmy mogli zacząć to wyliczać. 13% to jest 13 setnych, 6% to jest 6 setnych, a 9% to jest 9 setnych. No i teraz wiemy, że mamy 13% solanki x, tak, czyli 13x, przepraszam, 13 setnych x, tak, plus 6% to jest y, czyli 6 setnych y, to się w sumie równa 9 setnych razy 35 kg. Dla ułatwienia wymnożymy sobie drugie równanie razy 100.
Pierwsze równanie przepisujemy, x plus y równa się 35. Natomiast w drugim, jeżeli wymnożymy razy 100, to otrzymamy 13x plus 6y i to się równa. I tutaj zwracam uwagę na to, że tylko 9 setnych zamieniam po prostu po wymnożeniu na dziewiątkę, razy 35 zostaje, ponieważ tu jest mnożenie, tak? Czyli druga część nie ulega zmianie. Co możemy tutaj zrobić? Możemy teraz po pierwsze wybrać sposób, w którym będziemy chcieli ten układ równań rozwiązać, czy metodą przeciwnych współczynników, czy metodą podstawiania. Ja wybiorę metodę przeciwnych współczynników. W takim razie wymnożę sobie pierwsze równanie razy minus 6, żeby doprowadzić do przeciwnego współczynnika przy y. I otrzymam minus 6x minus 6y to się równa 35 razy minus 6 minus 210. Drugie równanie na razie przepisuję 13x plus 6y i wymnażam 9 razy 35, a to jest 315. Dodaję raz stronami, bo już mam te przeciwne współczynniki, czyli y mi się zredukują i minus 6x plus 13x to jest 7x, a minus 210 plus 315 to jest 105. Dzielę obie strony równania na 7 i otrzymuję x równy 15. Podstawiam do najprostszego równania, a najprostszym jest to moje pierwsze. Tutaj robię strzałeczkę, żebyście wiedzieli, do którego podstawiłam. Za x wstawiam 15. 15 plus y równa się 35. Y równa się 35 odjąć 15. Y równa się 20. W takim razie na samym końcu mogę zapisać, że x równa się 15, a y równa się 20. Oczywiście podajemy odpowiedź pisemną, aby otrzymać 35 kg solanki 9% należy zmieszać 15 kg solanki 13% i 20 kg solanki 6%. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.